Cześć, witam moje kochane strzelce na czytaniu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Proszę o wybaczonko, nie zdążyłam w zeszłym roku, bla bla bla. Jak dla wszystkich ostatnich trzech znaczków, które nie zdążyłam, z góry przepraszam. Yy, nie będę przedłużała, czytanie będzie, będzie szybkie. Ja życzę Wam całego, z całego serca, bo jest dzisiaj pierwszego stycznia, cudowego, szczęśliwego, radosnego, pełnego magii, cudowności, miłości i dobrobytu. Eee, takiego roku Wam życzę, żeby, żebyście doznały, doznali i doznały go w każdym, w każdym centymetrze swojego jestestwa. Przepraszam od razu z góry za szum. Mam nadzieję, że nie będzie za, za bardzo Wam to przeszkadzać. Niestety jest zima, mam włączony kominek i szumi <laughs> nawiew i tutaj jestem bezradna, jeżeli chodzi o zrobienie tego czegoś, żeby to nie wiało. Musi wiać i tyle, bo musicie się z tym po prostu oswoić. Dobrze, moje kochane strzelce, czytanie cudowne, pełne magii. Zobaczymy, co dla Was aniołki chciałyby tutaj przekazać. Pierwsza karta. Masz do spełnienia ważną misję życiową, która wiąże się z komunikacją i sztuką. Nie pozwól, by niepewność powstrzymała cię przed podjęciem tego celu. Pomagają ci w tym. Słuchaj, e, coś przed tobą stoi, czegoś pragniesz, coś wstrzymywałeś, yy, coś uważałeś, że może jeszcze poczekać? Nie. Jest to czas na to, żeby, żeby zrobić. Naucz, może nie wiem, może masz coś do powiedzenia komuś. Tu jest komunikacja. Może chcesz coś komuś powiedzieć, a nie wiesz, jak to zrobić. To najwyższa pora, żeby zebrać się w sobie i przekazać to drugiej osobie. Nie wiem, to może być żona, mogą być dzieci, partnerka, partner. Może być to równie dobrze szef czy rodzice. Coś masz do przekazania. Nie bój się, mów, zostaniesz wysłuchany i tyle. To jest informacja od Archanioła Gabriela. Następna, następna, prowadzę cię ku odpowiedzi na twoje modlitwy. Słuchaj uważnie i podążaj za wskazówkami, które ci udzielam poprzez twoją intuicję, myśli i sny. Bardzo yy, jakby dalej idący ten sam wątek. Zacznij mówić, zacznij iść za intuicją, zacznij e, mówić o swoich pragnieniach, o swoich marzeniach. E, coś, coś chcesz przekazać. Tu jest jakaś sztuka komunikowania się między, między istotami. Nieraz po prostu nie chcesz powiedzieć czegoś, albo żeby kogoś nie urazić, albo nie chcesz czegoś powiedzieć, bo się boisz, jaka będzie reakcja tej drugiej osoby. Także czas najwyższy na to, żeby się otworzyć. Dobra. Następna karta, jedność. Um, jakieś poszukiwanie mentorów tutaj jest. I, i zmiana sposobu myślenia.
Następna karta, która znowuż mówi o, słuchaj, to jest jakiś bardzo głębszy dylemat albo sprawa do rozwiązania wewnątrz. Jesteś nieraz, mówię, ty jesteś duszą towarzystwa, bo strzelcy to, to mówię, to są pół konie, pół ludzie. W moim mniemaniu, bardzo silne jednostki, dusze towarzystwa fantastyczne. Natomiast tobie się nieraz język rozwiązuje po mm, lampce wina, a przed lampką wina nieraz nie można od ciebie kupić słowa. Także warto by było, żebyś tutaj się na tym, mój drogi strzelcu, skupił i zastanowił, że warto by było mm, na, na żywca mówić o tym, czego się pragnie, tak? Także ta, ta jedność, tak, to jest jakiś, mówię, no coś, coś z pozycji duchowej, głębiej. Zobaczymy, co dalej, bo mówię, takie troszeczkę, mówię, jest bardzo, bardzo głębokie to czytanie. I tutaj znowuż ten pustelnik, mówię, coś masz głęboko w sobie, boisz się to wyartykułować, troszeczkę uciekasz gdzieś w samotność. Warto by było może... I teraz tak, <laughs> albo jesteś przepracowany i zapracowany i rozmyślasz nad wszelkiego typu możliwościami swojego życia i uciekasz trochę w tą pustelnię i chcesz odpocząć, chcesz się zastanowić, czego głębiej ty pragniesz, albo zamknąłeś gdzieś się za bardzo i wszedł, weszłeś w tą, w tą taką pustelniczą norkę i warto by było, żeby się z niej wydostać. Czytanie jest ogólne. Słuchajcie, dla każdego coś, coś innego. Wiadomo. I przebudzenie. I tutaj mówię, ten pustelnik z reguły jest, doprowadzi do tego, że my inaczej zaczynamy patrzeć na świat. Zaczynamy słyszeć swoje wnętrze, zaczynamy swoją duszę słyszeć, zaczynamy słyszeć swoje, swoje pragnienia, a nie idziemy za tym, co... Bo, bo mówię, nie na zasadzie, żeby wstać, przeżyć i spać. Coś głębiej się kłębi w tobie, mój drogi strzelcu. I zastanów się, czy nie warto tego ruszyć, bo jak to ruszysz, to się przebudzisz, zobaczysz zupełnie inaczej wyglądający świat, czego ci życzę oczywiście z góry. E, piękne karty, e, piękne karty, nóweczki po prostu, nóweczki, kryształowe przesłania e, i sadolit. Nawiązuj relacje towarzyskie lub przyłącz się do jakichś istniejących już. Tutaj jest ta sama karta, która mówi, poszukujesz, potrzebujesz, może poszukiwałbyś albo potrzebowałbyś jakiejś grupy, która by, jakby mówię, odbierała na twoich falach. Może jakieś stowarzyszenie, może jakaś fundacja, może coś, co cię interesuje, może jakaś pasja, może jakieś warsztaty. Czegoś będziesz potrzebował, bo mówię, tak jak czujesz nieraz, że jakby ktoś cię nie rozumiał.
Na tej zasadzie. Także może cię nie rozumieją <laughs> najbliżsi, ale ty możesz nawiązać fantastyczny, fantastyczny kontakt z jakimiś istotkami, które, które są obok. Zawieraj zdrowe i zapewniające wsparcie nowe przy-, przyjaźnie i połączenia, angażując się w grupach ludzi myślących podobnie do ciebie. Nawet nie czytałam znaczenia tej karty, po prostu powiedziałam od siebie, a to co teraz powiedziałam, yy, przeczytałam, jest po prostu to potwierdzeniem. Bo mówię, nowa talia kart nawet nie, nie czytałam, <laughs> nawet nie miałam książeczki jeszcze w ręku. Po prostu, tak jak wszystkie karty czytam in-, intuicyjnie. Także tutaj jakieś poszukiwanie. I kwarc dymny, przepiękny jest, naprawdę kwarc dymny jest przepięknym kamieniem. Oczyszczanie tego, co negatywne. Uwolnij negatywność w sobie i ze swojego otoczenia. Może chcesz zmienić otoczenie. No może chcesz zmienić otoczenie. Kwarc dymny jest przepięknym kamieniem, możecie sobie o nim poczytać. Yy, właśnie oczyszcza naszą energię yy, i bardzo, bardzo taki chroniący też kamień, tak? I otwierający gdzieś nasze, nasze energetyczne <clears throat> takie blokady. Bardzo fajny, bardzo fajny yy, kamień. Kwarc dymny. Pamiętajcie, możecie sobie o nim przeczytać, bo jest bardzo dużo. Teraz jestem właśnie w ogóle na etapie kwarcu dymnego. Oj, coś mi się z gardziołkiem działo. Sprawa małżeństwa. I teraz tak. E, dla niektórych to będzie założenie związku małżeńskiego i pragnienie tego założenia związku małżeńskiego, stworzenia. A dla niektórych zobaczymy co dalej, bo nie chcę tutaj mówić. Zobaczymy, jaka jest karta obok. Yy, afirmacje, warto by było, mówię, mówić dobre słowa. E, afirmować swoje życie w dobrym tego słowa znaczeniu. Też mi przyszła taka mała dygresja, rozkładając dzisiaj te karty. Oglądam e, baśnie. Żyję w krainie baśni. Ktoś powie, nawiedzona lala. Okej, masz do tego tak prawo mówić. Tylko ja żyję w krainie baśni i jest mi z tym dobrze. Czuję się radośnie, szczęśliwe, wierzę, że dobro zwycięża, wierzę w tym, w to, w to wszystko, co jest w bajkach. Bajki są piękne, mają do, do, drugi, dru, dobry przekaz. Jeżeli chcesz żyć w świecie, nie wiem, zabili go i uciekł, bardzo proszę, jeżeli się w tym dobrze czujesz, twoja wola. Także ta afirmacja to ma być zmiana twojego myślenia, twojego życia. Warto w to zainwestować. Dobrze, następna karta. Masz moc, masz dużą moc, także korzystaj. Użyj swoich zdolności, do rozwią- by rozwiązać tę sytuację. Możesz to zrobić. Coś chcesz zmienić, coś chcesz zmienić. Boisz się, że ci braknie e, paliwa, baterii, nie wiem, e, <laughs> energii. Uwierz mi, że masz wszystko, co ci jest potrzebne.
Yy... Tutaj ta karta małżeństwa jeszcze mi cały czas siedzi. Oczywiście może to być, mówię, to jest ogólne czytanie. Yy, jeszcze wrócimy do tej karty. Ta karta może znaczyć o pragnieniu założenia związku, zmiany coś w swoim związku, ewentualnie jakieś zaproszenie na jakieś, na jakieś zaślubiny czyjeś, na jakieś wesele. Takowoż też tutaj to widzę. Co dalej? Twoje wewnętrzne wskazówki są godne zaufania i tutaj masz tą moc, masz te, masz te wskazówki, masz tą intuicję. I idź za tym. Idź za tym, idź za głosem serca, idź za intuicją. To jest, to jest bardzo, bardzo dobry czas. Nie korzystaj z niczego innego, jak tylko i wyłącznie z głębi swojego, swojego serca. To jest, to jest ważny przekaz. Nie martw się o dzieciaki. Twoje dzieci są strzeżone przez anioły. I teraz tak, jeżeli ktoś ma dzieciaki oczywiście, to proszę nie, nie dokładać im to, co przed chwilą mówiłam u rybek. Nie dokładać im jakichś tam lęków i strachów, że się o nie boicie, raczej je błogosławcie. Natomiast dla niektórych może to być sprawa z, z wewnętrznym dzieckiem. Za bardzo ogólne czytanie, nie jestem w stanie tego powiedzieć, ale jeżeli mówię, coś tutaj się boisz odnośnie dziecka, nie bój się, bo twoje dzieci są chronione przez anioły, słuchaj swojej intuicji, bardzo ważne. Zmiana kierunku, zmiana kierunku i tutaj może być przy małżeństwie właśnie. Niektórzy dojdą do wniosku, że może zmiana, najwyższa zmiana, na, najwyższa pora na zmianę e, w związku. Nie mówię tutaj o rozwodzie, o zmianie, yy, jakby mówię, priorytetów, o zmianie układu, który, który zaistniał w waszym związku. Także może być tutaj jakaś zmiana, zmiana kierunku, ale dla niektórych oczywiście może być tutaj, bo jest też karta i dzidzia, i dzidzia <laughs> i małżeństwo. Może być to typowe, ty, typowy przekaz. Związek małżeński, ciąża, zmiany. Dużo, dużo, dużo fajnego. Z czego oczywiście całego serca Ci życzę, jeżeli tego pragniesz, mój drogi mm, strzelcu, tak? Prawo przyciągania. I tutaj mówię te afirmacje i prawo przyciągania. Powtarza się to samo, co mówiłam. To, co utkasz, to, to zbierzesz. Powtarzałam już którymś z, z, którymś ze znaku zodiaku. Weźmy dwa telefony, jeden od pesymisty, drugi od optymisty. I zobaczmy, otwierając strony albo laptopa, jego, jego internet. Zobaczcie, co się będzie otwierało, jakie strony się będą otwierały u optymisty, a jakie u pesymisty. Sami dobrze wiecie, jak to działa. Tu będą same koszmary i tragedie, u pesymisty, u optymisty same cudowności.
Tak to działa i to samo działa w naszym życiu. W czym jesteście, tym emanujecie, tym świecicie. Czy będziecie świecić czarnym, czy żółtym światłem, to zależy już od ciebie, tak? Nowy partner. No i tutaj mm, masz moc, masz moc zmiany. Dla niektórych mm, ta karta oczywiście oznacza bezspornie poznanie nowego partnera, miłość i tak dalej. Ta karta jest jedna moim z najpiękniejszych kart. Ten kolor w ogóle mnie ujmuje, jest cudowny. Te, ten, a te dwa anioły, jeden jako koń, mówię, to jest <laughs> dla, dla mnie to ty, drogi strzelcu. Będzie to, mówię, poznanie nowej, cudownej istoty, jakby swojego drugiego, drugiej połówki. I to nie mówię o tej czterdziestoprocentowej, <laughs> tylko mówię o drugiej połówce serca jabłka. Dla niektórego masz moc, będzie to zmiana pracy. Nowy, nowy szef, nowy, nowy wspólnik, nowi koledzy, nowi znajomi, nowa praca. Także tutaj, jeżeli dla niektórych jest coś ze zmianą pracy, masz moc, żeby to zmienić, mój drogi strzelcu. No, odzyskasz swoją moc, słuchaj, odzyskaj swoją moc, masz moc. No słuchajcie, nie bez kozery, czterdzieści cztery karty, yy, różne talie. Odzyskujesz swoją moc, można powiedzieć, że hmm, koń ze spętanymi nogami a znalazł rozwiązanie, jak rozpętać pęta i idzie z pełną, z pełną mocą, biegnie przez, przez łąki. No to co konie... Słuchajcie, no nie, nie ma nic piękniejszego niż widzieć konia w pędzie. I to nie wtedy, gdy go ktoś cugluje, czy to się chyba nazywa, czy, czy go bije bacikiem, tylko w momencie, gdy on sam tego chce. I to jest ten moment, to jest ten czas. No powiem Ci szczerze, że poczujesz wiatr w grzywie. Tyle powiem, mój drogi mm, strzelcu. Tylko skorzystaj z tego. No i wrażliwość. Wnieś trochę wrażliwości do swojego życia, no bo nieraz niestety, ale jesteś takim... Niestety, tego powiem, to powiem może, oczywiście to mówię, to nie, nie do wszystkich strzelców, ale nieraz brak ci tego, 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 tej wrażliwości i tego taktu. Ja powiem, że jest takie fajne powiedzenie, mm, takt ważniejszy od prawdy, bo ty może nie robisz tego specjalnie, tylko po prostu walisz prawdę, ale nieraz ważniej, łatwiej yy, i lepiej użyć taktu. Takie czytanie, taki przekaz. Każdy wyciągnie coś dla siebie. Ostatnie trzy karty do czytania duszy i zobaczymy, co dusza chciałaby Tobie przekazać, mój drogi strzelcu. Pierwsza. Wszystko, co potrzebujesz robić, to kochać Boga i tak dalej, i tak dalej. To, co powiedziałam wcześniej. Ta wrażliwość. E, pokochaj Złagodniej e, dla siebie i dla innych. Pozbywamy się, tak jakby mówię nieraz, tego szorstkiego języka. To by było. Tak mówi dusza. Chcę łagodności, chcę wrażliwości. To jest bardzo ważne. Nie rozmawiamy i nie wchodzimy w strefę chorób, jakichś niedomagań. I tutaj może być właśnie takie jakieś gdzieś zaburzenie energetyczne wasze z pozycji, może nie ciała, i tutaj nawet bym o ciele nie mówiła, tylko gdzieś jakby mówię takiej energii duszy albo energii umysłu, może coś takiego. Także wychodzimy z takich niskich energii, które są nam niepotrzebne. I ostatnia, osta-, ostatnia karta. Nie obawiaj się przeciwstawiać niesprawiedliwości. Jeżeli uważasz, że coś niesprawiedliwego się zadziało, wydarzyło, warto to załatwić. I jeżeli czujesz, że jest coś niesprawiedliwe, warto się tym zająć. Nie odwracaj się, nie udawaj, że czegoś nie ma. Jeżeli czujesz, że, że tak to powinno wyglądać, to idź tą drogą. Idź drogą swojej intuicji, mój drogi strzelcu. Z całego serca, z całej duszy dziękuję Wam. Mam nadzieję, że następne czytanie będzie <laughs> też, też fajne, może inne. Coś tam mi się roi w mojej głowie. A ja Was wszystkich dziękuję i pozdrawiam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa, hej, hej.